Dzień dobry, panie i panowie. Dzisiaj mamy zaszczyt z najwspanialszą przedstawicielką polskiej poezji, Wisławą Szymborską. Mówię najwspanialszą, chociaż przez całe życie nie byłam do tego przekonana. Myślę, że każda inna kobieca poezja podobała mi się o wiele bardziej niż poezja Szymborskiej. Szymborskiej nie rozumiała mnie, byłam zachwycona, jednym słowem byłam Gałkiewiczem, który patrzył na nią troszeczkę z przymrużonym okiem i mówił, jak zachwyca, kiedy nie zachwyca. Ale ponieważ już jestem starym człowiekiem, to teraz rozumiem, dlaczego Szymborska jest po prostu królową polskiej poezji. I tak jak poznawaliśmy każdego człowieka po kolei, mówiąc o nim drobne fakty z życiorysu, ja myślę, że w przypadku Szymborskiej, zwłaszcza że prowadziła życie bardzo spokojne, wystarczy powiedzieć, że to był jak najbardziej zasłużony Nobel, że jest mistrzynią życia, że potrafiła żyć jak nikt i być człowiekiem szczęśliwym prawdopodobnie przez większość swojej egzystencji aż do końca i że jest w końcu, co przyznaję, bo nie w czasie, królową polskiej literatury. Dziś w rzece Heraklita. Wiersz, który jest wierszem o rybach, inaczej można by było to tak ująć, chociaż ryby, będąc tutaj takim zastępczym określeniem, nie stanowią mimo wszystko głównego tematu tego wiersza, ale stanowią bardzo istotny symbol, którego znaczenie chcielibyśmy się pytać i myślę, że pytać się będziemy. Więc start. W rzece Heraklita ryba łowi ryby, ryba ćwiartuje rybę ostrą rybą, ryba buduje rybę, ryba mieszka w rybie, ryba ucieka z oblężonej ryby. No to mamy ryby. I co my teraz robimy z tymi rybami? Bezpośrednie nawiązanie do tego wiersza stwierdzone tutaj w rzece Heraklita odwołuje nas do takiego kontekstu filozoficzno-historycznego, mianowicie do tego, żebyśmy się spróbowali zapoznać z Heraklitem z Efezu, jeśli ktokolwiek jeszcze o tym panu nie słyszał. Heraklit z Efezu, szanowni państwo, był to taki filozof przedplatoński, czyli taki bardzo jeszcze niecywilizowany filozof, który zastanawiał się nad arche, nad, czyli nad istotą wszechświata i istotę tegoż wszechświata wywodził z ognia, ale jakby w kontraście do tego myślenia swojego o tym, że wszechświat powstał z ognia, wymyślił też dwie najważniejsze, dwa najważniejsze hasła, które, przez które został zapamiętany na wieki. Pierwsze z nich brzmi panta rhei, czyli wszystko płynie. Jest to hasło, które mówi o tym, w jaki sposób nasze życie przebiega, że jest ono nieustanną zmiennością, że nie jesteśmy w stanie tego życia powstrzymać, że jest ono taką rzeką, która płynie, płynie i płynie. I bardzo podobna druga metafora, której był autorem, brzmi: nie można dwa razy wstąpić do tej samej rzeki. To znaczy, że, że ta um, Że to, to nasze życie, istota tego życia to jest po prostu zmienność, nieustanna zmienność do tego stopnia, że to, co się wydarzyło teraz, przed chwilą, przed minutą, nigdy więcej już się nie powtórzy. I w tejże rzece Heraklita mamy ryby. Co my wiemy o rybach? No, ryba, myślę, że w naszej kulturze funkcjonuje przede wszystkim jako symbol chrześcijański, taki pierwotny przedchrześcijański. Ryba to jest to, co, czym pierwsi chrześcijanie raczyli się jako znakiem rozpoznawczym. Żeby zachować tajemnicę przed wrogimi władzami cesarskiego imperium, chrześcijanie pierwsi rysowali sobie ryby i, i kiedy jeden narysował rybę i drugi narysował rybę, to mogli sobie radośnie paść w ramiona, odnaleźć się jako osoby ideologicznie sobie spójne. Natomiast tutaj myślę, że w tym wierszu to, to chyba niewiele nam się ta symbolika, na niewiele nam się zda. Więc ryba chrześcijańska nie. Ale ryba jakaś na pewno. Ryby mieszkają w rzece, co już samo w sobie um, sytuuje nas w tym heraklitańskim kontekście, nawet gdyby poetka Heraklita nie wspomniała. Zwróćmy uwagę na to, co, co, czym się ryby w tej zwrotce, którą teraz sobie analizujemy, zajmują. Ryba łowi ryby, ryba ćwiartuje rybę ostrą rybą, ryba buduje rybę, ryba mieszka w rybie, ryba ucieka z oblężonej ryby. To, co my tutaj mamy, to są takie starania rybie, ludzkie, które mówią o tym, jak żyje człowiek, jak właściwie jak mógłby przeżyć. Łowi ryby, czyli zdobywa pożywienie, sprawia to pożywienie, czyli ćwiartuje rybę ostrą rybą, buduje rybę, buduje sobie schronienie, mieszka w rybie, mieszka w tymże schronieniu i ucieka z oblężonej ryby, czyli ratuje swoje życie, uciekając z tej zbudowanej ryby, którą, która stała się nagle miejscem niebezpiecznym. Wszystkie te podstawowe tutaj elementy stanowią o naszym bezpieczeństwie, o naszym życiu. Jedzenie i schronienie. I teraz pytanie powstaje oczywiście, co się chyba każdemu czytelnikowi rzuca od razu w oczy, dlaczego Szymborska nie napisała o tym tak zupełnie zwyczajnie, tylko kazała rybie ciąć rybę, rybie mieszkać w rybie i w ogóle wszystko robić rybą i z rybą. Co my mamy z tego, że ryby robią rybami w rybie? Jaki ma być sens wiersza, w którym ryba powtarza się jako najczęściej stosowany wyraz, taki jakby zastępczy do wszystkiego? Dlaczego człowiek jest tutaj nazwany rybą? Co my mamy z rybami w ogóle wspólnego? Ja myślę, że, że, że wspólnego tu mamy oczywiście dużo w sensie biologicznym, ale też tu chyba nie chodzi o sens biologiczny. Tu chodzi o to, czym ryba może być jako symbol. A ryba jako symbol może być po prostu całkiem zwyczajnie nami. Nami i naszym życiem. I tym wszystkim, czym my jesteśmy i jak bardzo jesteśmy, jak bardzo wyrażamy to życie sobą.
W tym, w poprzednich wierszach, w wierszach Mirona Białoszewskiego, ja zwracałam Wam uwagę na to, że życie przedmiotu jest życiem sprzężonym z życiem człowieka i że to wszystko, co nas otacza, w jakiś sposób stanowi o bycie, o naszej egzystencji, a jednocześnie ma swój własny indywidualny byt. Na to też zwracał i kazał zwrócić uwagę Herbert w swoim wierszu Przesłanie Pana Cogito, kiedy mówił: nie przywiązuj się do otoczenia, ponieważ otoczenie ma swoje własne życie i ty jesteś elementem tego bytu, ale tak naprawdę nie jesteś panem tej egzystencji, nawet jeśli ci się tak wydaje, ponieważ bardzo silnie personifikujesz to wszystko, co cię otacza. Więc my też mamy taką skłonność do personifikacji tego świata. Mówimy o zwierzętach, o roślinach, o przedmiotach, że myślą, mówią, zastanawiają się, nadajemy im takie cechy, które czyniłyby z, ich, z nich istoty ożywione albo wręcz istoty myślące. I tutaj ten zabieg wykorzystuje Szymborska, żeby nam pokazać, że wszystko dookoła jest nami. Ryba, która łowi ryby. Ryby są nami. Ryba ćwiartuje rybę. Ostrą rybą. Nóż jest nami. Ryba buduje rybę. Dom jest nami. Miasto jest też nami. My, ludzie, jesteśmy skłonni do tego, żeby przeprowadzać personifikację, yy, która yy, jest takim zabiegiem yy, charakterystycznym. Dziękuję bardzo za tolerancję dla mojego brzydkiego pisma. Jest zabiegiem charakterystycznym, zabiegiem, który, który nada naszemu życiu jakiś sens. My musimy mieć z kim, z kim żyć. No jakby nasza egzystencja opiera się trochę na takim przekonaniu, że, że świat jest cały żywy, że, jest, że dookoła jest ten cudowny panteizm, że we wszystkim jest Bóg, że wszystko to ma jakiś sens, że nasze życie ma sens. I dlatego uczłowieczamy każdy element naszej egzystencji. Chodźmy do następnej zwrotki. W świecie Heraklita ryba kocha rybę. Twoje oczy, powiada, lśnią jak ryby w niebie. Chcę płynąć razem z tobą do wspólnego morza, o najpiękniejsza z ławicy. Ta przepiękna zwrotka, stylizowana bardzo na pieśń nad pieśniami, jeden z pierwszych takich archetypicznych utworów o miłości, mówi właśnie o tym, o tym, jak ryby kochają. Więc w tej rzece Heraklita, w której żyjemy, czyli na tym świecie, ryba kocha rybę. Dwie ryby kochają się. Ym, czym jest miłość? Miłość ryb. Miłość ryb chyba nie jest niczym takim specjalnym, jeśli myślimy o rybach, natomiast jeśli myślimy o sobie, to wiemy, że ta miłość ma dla nas wymiar kosmiczny, ponadczasowy, wymiar symboliczny, ma wymiar taki czegoś, co jako jedyne i niepowtarzalne wydarzyło się w tym świecie. Stąd jesteśmy skłonni tę miłość troszeczkę apoteozować i tak jak tutaj powiada się w tej zwrotce, twoje oczy lśnią jak ryby w niebie. Ryby, oczy rybie są gwiazdami. Wspólne morze jest celem, do którego dążymy, kiedy jesteśmy zakochani. Ta miłość jest tutaj pokazana jako jedno z podstawowych dążeń ryb, czyli ludzi. W rzece Heraklika, Heraklita ryba wymyśliła rybę nad rybami. Ryba klęka przed rybą, ryba śpiewa rybie, prosi rybę o lżejsze pływanie. Tak ludzkość ma to do siebie, że potrzebuje wymiaru religijnego swojego życia. Niezależnie od tego, czy wymyśla bóstwa, czy czci królów, władców, satrapów, um, potrzebuje kogoś, kto jest, kto stanowi o tym takim um, hierarchicznym układzie sił, w którym gdzieś tu jest ta ryba najwyższa, a my, małe ryby, poruszamy się po dnie tego, tej hierarchii, którą sobie wymyśliliśmy. Po cóż nam ten układ rybich sił? Tak jest chyba bezpieczniej. Nie chcę tutaj wchodzić w głębię filozofii tego, dlaczego potrzebujemy mieć pana, a sami być sługą i dlaczego mamy osobowość autorytarną i, i w związku z tym zawsze pozwalamy komuś mieć władzę nad swoim życiem. Wiemy tylko tyle z tej zwrotki, że jesteśmy rybami zdolnymi do abstrakcji, a jednocześnie abstrakcji bardzo głęboko osadzonej w naszych wewnętrznych, psychologicznych potrzebach. I ostatnia zwrotka. W rzece Heraklita ja ryba pojedyncza, ja ryba odrębna, choćby od ryby drzewa i ryby kamienia, pisuję w poszczególnych chwilach małe ryby, w łusce srebrnej tak krótko, że może to ciemność w zakłopotaniu mruga. I tutaj w tej zwrotce Szymborska mistrzyni mówi nam o sobie. I o sztuce, i o pisarstwie, i o wszystkim tym, jaki jest jej status, a tym samym nasz status. Ona mówi o sobie: ja ryba pojedyncza, ja ryba odrębna, yy, czyli ja po prostu, ja ryba, która mam świadomość własnej yy, wyjątkowości, a jednocześnie nie. Yy, pisuję małe ryby, czyli robię coś, co nie ma wielkiego wymiaru. Pisuję małe ryby, mam, mam świadomość, że jestem człowiekiem, który tworzy małe rzeczy, który tworzy je krótko, że tak krótko, że może to ciemność w zakłopotaniu mruga. Bardzo ładnie Szymborska nawiązała tutaj do takiej ściśle barokowej idei wanitatywności naszego życia. Ciemność może w zakłopotaniu mruga, mówi, kiedy czy moje istnienie jest tylko błyskiem, moje istnienie jest tylko punktem. Ja pisuję małe ryby. Mi się wydaje, że jestem inna niż ryba kamień, niż ryba drzewo. A jednak moje życie jest tylko jak błysk w łusce ryby. O czym jest ten wiersz? O skromności, o tym, że nasze życie nie jest niczym szczególnym oczywiście. I o tym, że, że bardzo podstawowe rzeczy są nam w tym życiu potrzebne. Bezpieczeństwo, miłość i metafizyka. No i sztuka oczywiście. Że nasze potrzeby układają się hierarchicznie tak jak zwrotki tego wiersza, że najpierw to, co podstawowe, potem to, co wiążące, potem to, co abstrakcyjne, a na końcu to, co daje radość i samoświadomość. I o tym, jak pięknie zbudowane jest nasze życie i jak dobrze ryba oddaje kształt tego życia, jak bardzo dobrze jest być zanurzonym w tej rzece Heraklita, czyli w tym świecie zmienności, opowiedziała nam Szymborska, mistrzyni, królowa polskiej poezji.